W filmie jest poruszany temat bogatego człowieka, dlatego mam takie pytanie, czym dla Pani jest i co dla Pani oznacza bogaty człowiek?
Bogaty człowiek. To się zmienia z wiekiem i ze stanem posiadania. Wiele, wiele lat temu, kiedy wchodziłam w życie, to bogaty człowiek to był dla mnie ten, który jeździł dobrym samochodem, takim stać go było na to, żeby ten samochód wymienić co roku, mieć drugi samochód, mieć piękny dom i tym był dla mnie bogaty człowiek. Kiedy już osiągnęłam wszystkie kolejne samochody i kolejne domy, to zrozumiałam, że bogactwo jest dziś zupełnie inaczej, że to jest poczucie wolności, to jest poczucie bezpieczeństwa, które mamy, a, a które nie zawsze gwarantują pieniądze, chociaż z całą pewnością w tym pomagają. Że to jest człowiek, którego stać na to, żeby mieć własne zdanie, żeby wykonywać w życiu zawód, który jest jego pasją, żeby nie być niewolnikiem swojej pracy. Że bogaty człowiek to jest ten człowiek, który potrafi być asertywny, który się tej asertywności nauczył. Że bogaty człowiek to jest ten człowiek, który tak naprawdę czuje swoją własną wartość, potrafi się nią też dzielić. I to jest ten, którego stać na to, żeby się tym swoim bogactwem podzielić. I teraz, jeżeli będziemy mówili o dzieleniu się pieniędzmi, to to nie jest jeszcze jakby to, dlatego że bardzo łatwo, mając dużo pieniędzy, jest dać kawałek i pomóc komuś, ale dzielić się sobą, swoimi możliwościami, umiejętnościami. I to jest dla mnie bogaty człowiek. W tym filmie mamy do czynienia z człowiekiem autentycznie niezwykle bogatym finansowo, człowiekiem, który wydaje się być bardzo nieszczęśliwy, bardzo spragniony miłości, a z człowiekiem, który od przysłowiowego zera do, do milionera, który był bardzo ubogi, zresztą w tym filmie widać takie w tym jego pałacu, muzeum tych wszystkich rzeczy po drodze, które on gromadził, jak był tym biednym człowiekiem i wciąż i nadal ucieka do tego świata biedy, czyli prze, prze, jak widać na plakacie, przebiera się za takiego żebraka, idzie na ulicę podglądać to normalne życie, te normalne ulice. Bardzo pięknie Lech Majewski tutaj przed premierą mówił, że bardzo często jest tak, że ci ludzie, którzy są bardzo bogaci finansowo, są niewolnikami swoich pieniędzy i tak jak on to dokładnie powiedział, że to pieniądze ich posiadają. Więc dla mnie bogactwo jest w zupełnie innym miejscu. Dla mnie bogactwo, dla mnie niezwykle bogatym człowiekiem jest Lechu. Podam taki przykład nie po to, żeby mu to cukrować, ale jest to człowiek, który w świadomy sposób zdecydował się uprawiać sztukę szeroko pojętą. Zaczął od Akademii Sztuk Pięknych, potem się pojawił film, robił przeróżne rzeczy na całym świecie. Jak powiedział, mieszka w Wenecji, ale nigdy też nie porzucił swoich Katowic, z których pochodzi. I dla mnie to jest przykład bogatego człowieka, którego z jednej strony stać na jeżdżenie po całym świecie, z drugiej strony zapracował swoim wewnętrz-, Swoim wnętrzem, swoją sztuką, swoją pracą zapracował na to, żeby móc rozmawiać jak równy z równym, z ludźmi z całego świata, z wyjątku, że, że takie gwiazdy jak John Malkovich chcą u niego zagrać w filmie za drobne, czyli nie chodzi tutaj o to, żeby, żeby on im dobrze zapłacił, ale że będą tą częścią sztuki, że robi to, co lubi, to, co kocha. I jak zadzwoniłam do niego jakiś czas temu, miałam taki pomysł i chciałam, żebyśmy to razem zrealizowali. On mówi: Ewa, jest to genialne. Ja z tobą zawsze, ale musisz poczekać tak z pięć lat, bo jak wiesz, ja pięć lat realizuję film, a właśnie zacząłem następny film. Chciałabym, żebyś tam coś w nim zrobiła, ale w ogóle to, co mówisz, jest rewelacyjne, więc możliwość sobie powiedzenia, że ja teraz będę pięć lat robił kolejny film, to jest dla mnie bogactwo. My dzisiaj, myślę, ale zawsze to powtarzam, jak rozmawiam z ludźmi, ze znajomymi, z jakimiś moimi fanami na spotkaniach, że trzeba osiągnąć to bogactwo materialne, żeby zrozumieć, trzeba być w najpiękniejszych miejscach świata, żeby zrozumieć, tak jak ja przyjechałam, pojechałam na te wakacje do mojego rodzinnego Szczecinka, gdzie od jedenastu lat wpadałam i wypadałam, bo tyle lat nie żyje moja mama, a z nią spacerowałam po tym mieście. E, Jakoś nie miałam odwagi przez ostatnie lata, jak jeździłam do taty, tata też tak za bardzo spacerów nie, nie, nie uprawia, więc żeśmy się poruszali samochodem. E, I będąc w tych najpiękniejszych miejscach na świecie, celebrując najpiękniejsze miejsca na świecie z perspektywy czasu, wróciłam do mojego urokliwego Szczecinka. Wiem, że nie ma piękniejszego miejsca na świecie jak mój Szczecinek, więc trzeba pewne rzeczy mieć, żeby zrozumieć, że to nie jest clue programu, że to nasze bogactwo jest zupełnie gdzie indziej.
Drodzy Państwo, kompletnie nie pamiętam, co mówiłam w wywiadzie, ale jeżeli Wam się spodobał, to subskrybujcie kanał przeambitni kropka p l.